No, kochani, mamy godzinę 8:38, a ciśnienie no idzie w górę. 1017, 1018 prawie. No idę do Bocianówki. Na mini osiedlu byłem, dałem Gacusiowi, bo on tylko jeden był, Felixa i chrupki. I tak samo byłem u Pysiej Pusi i jej też dałem chrupki i Felixa. No i idę teraz do Bocianówki. <coughs> Będę chciał wypuścić kapitana Żbika, który całą noc spędził w kojcu, tym metalowym. No, temperatura w nocy była 0 plus 1. No, dzik szaleje, kochani. Proszę, zobaczcie, jak rozplantował liście. Rozwalił wszystkie pryzmy, całą pryzmę. O, widzicie, czarne. Tutaj, tam też. No nic dyrekcja nie robi, żeby załatać dziurę. No i co? No i jest to, co jest. O, cienki Bolek już wyszedł. Romeo też. Chociaż Romeo był u mnie w nocy. Dopiero nad ranem poszedł. A zobaczcie, tutaj też rozwalone. <clears throat> Tam też wszędzie. No ale do bocianówki tutaj nie wchodzi. No rozmawiałem przed chwilą z panią kierownik i ona powiedziała, że jest sposób na dziki, na przykład, żeby nie przeszły, że wystarczy dwa druty przeciągnąć, to dzik już nie będzie przechodził. Bo i tak rolnik tam gdzieś się jakiś znajomy w ten sposób odgradzał. Mamy 3,1, 80. O, przyszedł Chińczyk odgradzał swoje zagrody, czy tam kartofle, czy coś, żeby mu dziki nie ryły. I to skutkowało. Aż mi się nie chce wierzyć, proszę was, że to jest skuteczne. I staram się jakoś zrozumieć to. Być może, że w dzikach jest jakieś zakodowane, że to może być prąd. I w ten czas one jakby unikały drutu. No u mnie tutaj jest, zobaczcie, siatka <coughs> 25 cm nad ziemią i tu nic nie przechodzi. Ani lis, tylko same kotki. No i co? I jesteśmy w bocianówce. Kitki już czekają na saszetki. Tak, kiciule. No ale zanim do was pójdę, to najpierw muszę porozmawiać z moim kapitanem Żbikiem. Temperaturę mamy 11,6 stopnia. Drzwi otworzę, bo być może, że on będzie chciał wylecieć od razu na dwór. No to zaraz zobaczymy. Kiciulek, jak się czujesz? Co? Kapitanie Żbik, jak się czujesz? No. Chodź. Chodź, kicia. O, idzie. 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 O, wącha wszystko. Sprawdza. Nieufnie. Przechodzi obok kotów. Cienki Bolek go się bardzo boi. No, ma 6,5 kg. I pan doktor mówi, że gdzieś ma 4-5 lat. No, głodny jest. Zaraz mu dam jeść. Zaraz mu dam jeść. Zaraz weźmiemy saszetkę. Chodź, kiciulku, głodny jesteś? Chodź, ci dam jeść. O. Czekajcie, najpierw dam kapitanowi Żbikowi.
O, przeciąga się. Kiciek. Chodź, bo jesteś głodny. Czekajcie. O Jezus, jak mi zobaczcie pod nogi podeszły. Chodź, Kicia. Masz. Masz tu. Chodź, Kicia. Masz. Uciekaj. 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 Uciekaj, no. Tutaj wchodź. No. Chodźcie, kicie, kicie. Chodźcie, kiciulki. Dam wam. Tylko muszę to stare wyrzucić jedzenie. Dam ptaszkom tutaj. One tu wybiorą. One tu wybiorą. <coughs> Dobra. No. Dobra, niech sobie je. Cholera. Nie chce mi wypaść z tej torebki. No. Macie. Macie, jedźcie. Dobra. Muszę zamknąć drzwi, bo zimno. No dobra. Wezmę jeszcze więcej tych saszetek. No dam im 4 saszetki. 4 saszetki. No i misi zaraz dam krem. No misia je. Sama. <coughs> Wczoraj Dzwonił pan Romańczukiewicz w sprawie misi. No, misia nie została zaszczepiona na te odpornościowe choroby różne, bo jest podziębiona. Dostała antybiotyk jakiś tam. Dostała na rozrzedzenie tej wydzieliny w nosie, żeby jej się łatwiej oczyszczał nosek. No i pan doktor zaproponował, żeby przyjechała w piątek. Wczoraj była środa, dzisiaj czwartek, czyli jutro. Czyli pojedzie jutro. No mówi, jest szansa, że wyjdzie. Czyli jest stan z nią poważny, ale mówi, że jest szansa, że z tego wyjdzie. <coughs> No miejmy nadzieję. <coughs> Idzie ciepło. Do tego. To może się ogrzeje, wygrzeje. <coughs> No tu były propozycja jednym z komentarzy, żeby mi się wziąć do domu. No ale kochani, no na pewno w domu byłoby cieplej. Ale przecież ja już mam w pokoju 4 koty. Jak przyjdzie Romeo, to jest 5. Jak jeszcze przyjdzie ciotka, to jest 6. No. A poza tym tutaj temperatura, zobaczcie, jest powyżej 10 stopni. To nie jest dla kota jakaś taka temperatura, że mu zimno. No zobaczcie. Poza tym są maty grzejne, może na macie grzejnej, a tam któryś kot siedzi teraz i się grzeje. Kić, kić, kić. O, jest, tylko nie wiem który. Chyba Bariba. Tam Romeo, tu Basiorek. No zobaczę, czy zjadł, czy mu jeszcze dołożyć. O, nie zjadł wszystkiego, ale poszedł gdzieś. I gdzie on poszedł? Zobaczę. Kicia, kicia. Kiciulek. Czy on wszedł do bocianówki? Je? A nie, tu jest. Chodź, Kicia. Chodź. Jak się czujesz? Co? Nie gniewasz się na mnie, że ci taki prezent zrobiłem? Na dzień kota, że ci jąderka wycięli, co, Kiciulku? No, będziesz spokojny i możesz się do bocianówki wprowadzać, tak? Wprowadzisz się do bocianówki? No, 6,5 kilo. No.
No, cieszy się, cieszy się. Chodź, Kicia. Chodź, Kiciulek. O, Chińczyk się przyłączył do jedzenia. Tu sprawdzimy, czy tu klakier jest. Ten mówię klakier. Kleofas. Chyba jest, tak? Jest Kleofas. Ej, Kleofas, cześć. Jest Kleofas. No. A do rana się koty wybudzają całkowicie. <clears throat> No dobra. Jedz sobie. No, kicie tu też niech jedzą. Basiorek, a ty teraz nie jesz? Później będziesz jadł? Tak, pan doktor dał tabletki. O! I mam dawać po pół tabletki misi i pół tabletki kapitanowi Żbikowi do jedzenia. To dam na obiad. Niech je na razie pierwsze ranne jedzenie, śniadanie. No. Romeo jest. No i będziemy sprzątać, porządkować. Zaraz, misia, ci sprawdzę nos i ci przeczyszczę. To na razie.